Kocham Polskę. Polskę mam w sercu i kocham ją, bo to moja ojczyzna i mój dom. Tu się urodziłam i tu mieszkam. Bóg, honor, ojczyzna. Biel i czerwień to woda i krew. Krew przelana za moją ojczyznę. Woda to źródło mówiące o Bogu, że tylko z jednego źródła płynie dobro. Bóg jest źródłem prawdziwej miłości, wiary i życia chrześcijańskiego. Wyznaję wiarę w Jezusa Chrystusa słowem i życiem i żyję naprawdę obficie, dając innym dobry przykład, że życie ma tylko sens z Bogiem w Trójcy Świętej w mojej Ojczyźnie. Trójca Święta to centralna tajemnica wiary i życia chrześcijańskiego. Amen. Posłuszeństwo woli Bożej to pierwsza zasada życia człowieka. Posłuszeństwo Duchowi Świętemu. Duch Święty jest Bogiem, Bóg jest miłością.